Plotki na temat przesunięcia premiery Suicide Squad Kill the Justice League krążyły już od jakiegoś czasu. Jedni w to wierzyli, inni nie do końca, a informacja została potwierdzona i tym razem obsuwa jest naprawdę mocna, bo grę opóźniono o ponad pół roku. Jeśli szukasz gier R P G, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj w link w opisie i sprawdzaj eneba kropka com. Pierwsze doniesienia na temat przesunięcia premiery przekazywał Jason Schreier, branżowy dziennikarz, którego wiadomości są niezwykle cenne i posiada wręcz nieskazitelną reputację eksperta od gier. Informacje od Schreiera sugerowały, że gra wyjdzie pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Miało to być skutkiem słabego przyjęcia gameplayu udostępnionego podczas State of Play. Gracze stwierdzili, że Suicide Squad to banalna gra usługa, która dodatkowo będzie wymagała stałego połączenia z internetem. Jeff Grubb, odwołując się do słów Schreiera, wspomniał, że finalnie obsuwa będzie jeszcze większa, co wywołało niepokój, bo termin, w którym miała wyjść gra, to dwudziestego szóstego maja. Według niego premiera miała odbyć się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jak się okazuje, miał rację. Twórcy udostępnili specjalny komunikat, w którym informują o opóźnieniu. Podjęliśmy ciężką, ale konieczną decyzję, aby poświęcić więcej czasu na dopracowanie gry tak, aby zapewniała najlepsze doświadczenie dla graczy. Jest jeszcze sporo do pokazania w kolejnych miesiącach i nie możemy się doczekać, aż zobaczymy się z wami w Metropolis w przyszłym roku. Suicide Squad ma wyjść zatem drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to opóźnienie o dziewięć miesięcy, więc możemy powiedzieć, że prawie rok albo ponad pół roku. Jest to naprawdę konkretna obsuwa. Mogą poprawić w takim czasie jest całkiem sporo, ale też nie jest to cały rok albo więcej i też musimy zdać sobie sprawę, że grę będą poprawiać krócej niż dziewięć miesięcy. Nie zmienią totalnie gameplayu, który tworzy się latami, jednak możemy też powiedzieć, że wzięli sobie opinię graczy do serca i postanowili dać z siebie jak najwięcej. Jest to z pewnością mądrzejszy ruch niż wypuszczanie niedopracowanej i generycznej gry od tak dwudziestego szóstego maja. Z mojej strony mogę powiedzieć, że nie robi mi to kompletnie żadnej różnicy, lecz obstawiam, że wiele osób zawiodło się tym, że nie zagrają w tym roku. Faktycznie takie opóźnienie może zniechęcić, ale pamiętajmy, że wyjdzie nam to tylko na lepsze, przecież nie zepsują gry, a mogą ją tylko poprawić. Wow. Szczerze, bardzo mocno zaskoczyłem się tym, co przygotowali dla nas twórcy Immortals of Aveum, bo liczyłem na kolejnego zwyczajnego shootera w kosmicznym świecie, a wygląda na to, że dostaniemy coś znacznie więcej. Świat gry jest bowiem opanowany przez magię, przez którą toczy się wielka wojna. Twórcy zaprezentowali nam trailer, który zawiera elementy z widoku pierwszej osoby i muszę powiedzieć, że na ekranie dzieje się naprawdę sporo. Elementy magiczne są dosłownie wszędzie i będzie to duże wyzwanie, aby zoptymalizować tak wyglądającą grę. Dobrą wiadomością jest to, że tytuł tworzony jest na silniku Unreal Engine pięć, więc będzie prezentować się to finalnie przed nią. Do dyspozycji dostaniemy dwadzieścia pięć zdolności magicznych i dwudziestopięciogodzinną kampanię dla jednego gracza, możliwość eksploracji świata i planszę z elementami Metroidvanii, no i tak jak wspomniałem w moim poprzednim odcinku, gra nadzorowana jest przez Bretta Robbinsa, odpowiedzialnego za Dead Space. Gra oprócz samej walki, która jest dynamiczna i trochę przypomina starcia z Dooma, zaoferuje dobrą narrację i godną kampanię, która, tak jak mówiłem wcześniej, nie będzie należała do najkrótszych, w końcu dwadzieścia pięć godzin to nie byle co.
Wiele osób przy takich grach nie zwraca szczególnej uwagi na fabułę, bo często twórcy po prostu się na niej nie skupiają, a kładą nacisk na system walki. Będąc jednak przy walce, trzeba wspomnieć, że czary wyglądają na zróżnicowane i nadające się do różnego rodzaju starć, tych bliższych i dystansowych, bowiem nie jest żadną tajemnicą, że czary oparte są na modelu strzelania, w końcu to nadal shooter, tylko zamiast broni dostaniemy magię. Mamy więc możliwość użycia potężnego strzału z bliska, serii z daleka czy strzału snajperskiego, który zadaje potężne obrażenia. Pozostają też elementy defensywy, takie jak tarcza, która rzecz jasna znajdzie swoje zastosowanie wszędzie. Jednak co do narracji, to tutaj słychać i widać, że bohaterowie będą dość barwnymi charakterami i nie będzie to sztampowa przygoda bez humorystycznych wątków. Cieszy mnie podejście twórców do tej gry, a biorąc pod uwagę, że jest to gra single player nadzorowana przez Electronic Arts, to oprócz serii Star Wars Jedi może być to kolejny sukces na ich drodze. Potwierdził się też przeciek, w którym pojawiła się data premiery Immortals of Aveum. Faktycznie gra ukaże się dwudziestego lipca na P C-tach i konsolach obecnej generacji. Akurat biorąc pod uwagę, że jest to okres, w którym nie wychodzi dużo gier, będzie można na spokojnie ograć. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o Immortals of Aveum, a ja lecę do kolejnego newsa dzisiejszego odcinka. Jak już przy grach wydanych przez Elektroników jesteśmy, no to warto podkreślić, że twórcy Star Wars Jedi Ocalały opublikowali na Twitterze scenę z ostatniej części Władcy Pierścieni, która może sugerować, że prace nad grą oficjalnie się zakończyły i nie będzie już żadnych zawirowań wokół premiery, która zaplanowana jest na dwudziestego ósmego kwietnia. Jest to o tyle ważne, że gry nawet czasem na ostatnią chwilę potrafią zaliczyć obsuwę, ale tutaj wydaje się, że mimo tego, iż jest to dość niejasno przekazana, ale jednak wiadomość o ukończeniu prac. Nadal pozostaje możliwość wprowadzenia zmian poprzez łaty i aktualizacje i wleci też pewnie Day One Patch, ale wszystko wskazuje na to, że fani dwudziestego ósmego kwietnia bez oporu sięgną po sequel Fallen Order. Gra ukaże się na P C-tach i konsolach obecnej generacji. Chyba każdy gracz, który doświadczył tego, co oferuje seria Dark Souls czy pojedyncze Bloodborne, Sekiro i Elden Ring, podchodzi już do gier inaczej. Przynajmniej u mnie gry dzielą się na te, które ograłem przed i po Dark Souls i całkiem serio uważam, że gry od From Software ukształtowały mnie jako gracza bardzo mocno. Wiele osób nie jest w stanie zrozumieć fenomenu chociażby Elden Ringa, ale trzeba przyznać, że From Software osiągnęło globalny sukces, a nagroda gry roku nie wzięła się znikąd. Dlatego też nie zdziwi mnie fakt, że Hidetaka Miyazaki, reżyser dwóch odsłon serii Dark Souls, Bloodborne, Sekiro czy Elden Ringa, znalazł się wśród stu najbardziej wpływowych ludzi na świecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w magazynie Time. Wyróżnienie na liście zdecydowanie mu się należy. A Epic Games nadal króluje, jeśli chodzi o darmowe rozdawnictwo, często świetnych gier, bo dokładnie teraz możecie odebrać Mordhau, czyli świetną pozycję multiplayer dla osób, które chcą zmierzyć się z innymi w średniowiecznych klimatach, oraz Second Extinction, gdzie naszym celem jest walczenie ze zmutowanymi dinozaurami w zespole trzech osób. Oferta trwa do dwudziestego kwietnia godziny siedemnastej zero zero, więc macie jeszcze sześć dni na odebranie gier i według mnie zdecydowanie warto się zalogować. Pojawiła się też nowa wiadomość dla fanów czekających na premierę Diablo cztery. Otóż dowiedzieliśmy się, że aby grać na nowej postaci poza kampanią fabularną, będziemy musieli przejść ją tylko raz. Oznacza to nic innego jak to, że wystarczy przejść fabułę na jednej postaci, aby później móc ją skipnąć na innej, co usprawni dalszą grę i nie trzeba będzie po raz dziesiąty słuchać tych samych dialogów i czytać zadań, które znamy już na pamięć. Jest to dość proste, ale ciekawe rozwiązanie, które pozwoli nie znudzić się przygodą i jeśli tylko zechcemy, to oczywiście dostaniemy możliwość ponownego przejścia kampanii, lecz opcja jakiegokolwiek wyboru zawsze cieszy. Im bliżej premiery Diablo cztery, tym więcej pozytywów tutaj dostrzegam, aczkolwiek jest też parę minusów, O których wspominaliśmy sobie nieraz. Pewnie więcej pogadamy o tym przy okazji premiery, która nastąpi szóstego czerwca tego roku, czyli tak na dobrą sprawę za mniej niż dwa miesiące. Czas naprawdę leci szybko. Handheldy przechodzą na ten moment naprawdę mocną rewolucję, biorąc pod uwagę to, co dał branży Steam Deck. Przenośny komputer, na którym bez problemu można zainstalować przykładowo Windowsa i korzystać z aplikacji, również Game Passa. Sprzęt od Valve namieszał na rynku i może nie jest aż tak popularny jak konsola od Sony czy od Microsoftu, ale i tak zyskał spore uznanie wśród graczy. Jest to w końcu konsola czy komputer do przysłowiowej kieszeni, bo Steam Decka można wziąć ze sobą wszędzie i cieszyć się dostępem do gier ze Steama i nie tylko, bo tak jak wspomniałem, po zainstalowaniu systemu jest też opcja na inne tytuły, choć nie jest to tak do końca dopracowane. Na rynku sporo namieszał też Nintendo Switch, który w cieniu Steam Decka zaczął też dość mocno zanikać i w zasadzie nie ma co się dziwić. Wspominam o tym nie bez powodu, otóż do sieci wyciekło nagranie, które prezentuje specjalny tryb handhelda dla Windowsa jedenaście. Pojawiła się bowiem taka propozycja, a koncept zaprezentowano na wydarzeniu Microsoft Hackathon. Prezentacja miała miejsce we wrześniu zeszłego roku, więc kilka dobrych miesięcy temu, a główną motywacją dla wprowadzenia specjalnego trybu z Windowsem jest to, że Steam Deck na ten moment owszem ma możliwość instalacji takiego systemu, ale nie jest to idealne, a najlepiej wiedzą o tym użytkownicy, którzy zdecydowali się na takie rozwiązanie. Jeśli chodzi o takie podstawowe wady, to można wymienić problemy z klawiaturą ekranową, brak wsparcia dla kontrolera, czy niepoprawne skalowanie interfejsu. Zaprezentowany tryb faktycznie wydaje się funkcjonować dość sprawnie, porównując do tego, co dzieje się z zainstalowanym, że tak powiem, na dziko Windowsem. Aby jednak wprowadzić takie coś w życie, trzeba wdrożyć zmiany w strukturze Windowsa, a aby to zrobić, muszą razem z Valve przygotować sterowniki i na spokojnie to ogarnąć. Projekt jest moim zdaniem serio ciekawy i myślę, że taki tryb mógłby przyjąć się wśród użytkowników dobrze. Na ten moment jest to tylko koncept, więc nie wiemy, czy finalnie znajdzie się wśród Steam Deckowych ustawień. Ode mnie to na tyle, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, no i do jutra.